Cześć, siemanko, BEJOTT z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym materiale u mnie na kanale. Słuchajcie, wczoraj wieczorem został wypuszczony trailer FIFA 23 Ultimate Team. Jakie nowe tryby się pojawią, na czym będzie polegać nowe zgranie, o co będzie chodzić w nowym fucie? Z chęcią, po raz pierwszy obejrzę ten materiał i podzielę się z wami moimi wrażeniami, bo można tak delikatnie powiedzieć, że no na tym fucie troszeczkę się znam. Łapeczki do góry oczywiście bardzo mile widziane, no i możemy zaczynać.
Hello everyone, we're here with our Ultimate Team producers to give a special presentation on what's new to FUT in FIFA 23.
Specjalna prezentacja.
All right, over to you, team.
Dobra.
Thanks, Derek. We are here with Richard and Aslan from the development team to talk about everything new in Ultimate
Okej, czyli będę mówić o nowym trybie FUT Moments, o nowym systemie, jeśli chodzi o zgranie, crossplay, jakieś tam pierdoły związane z kustomizacją oraz oczywiście Mistrzostwa Świata w Katarze. Brzmi ciekawie.
Team. So Aslan, let's start with you. What are you most excited about in FIFA Ultimate Team this year?
There's no question it has to be FUT Moments. It's our brand new mode. It's going to give players a new way to play, a new way to earn rewards, and it's totally different from anything we've done before. It's going to be single player, fast, fun, bite-sized scenarios
Nie, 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 nie. Czy ja dobrze słyszałem? Single player? Przecież nawet najciekawsze tryby EA, które ostatnio wyszły, związane z Golden Goalami, czy też innymi różnymi wyzwaniami, jeśli chodzi o budowanie składu, wiążą się mimo wszystko z grą online. A tu dostaniemy odgrzewane Squad Battles tylko na innych zasadach, tak? No dobra, posłuchajmy dalej.
with a ton of variety and unique challenges.
Pozwoliłem sobie znowu zatrzymać, żeby przeczytać mniej więcej, o co będzie chodziło w jednym z takich podstawowych challenge'y, czyli ustaw się na danej pozycji i odbierz piłkę rywalowi. Jeśli odbierzesz raz poprzez ślizg i raz normalnym odbiorem, no to jeśli zrobisz to w ciągu 10 minut, wyzwanie zaliczone. Ale okej, to jest Foundations, czyli to są takie podstawy, jeśli chodzi o te challenge, więc myślę, że te bardziej zaawansowane będą ciekawsze.
Bite size. So that means that we can play certain scenarios within a match, like the 75th minute.
You got it. So it's going to be short gameplay sessions. It can be scoring a free kick. It could be completing a comeback when you're 2-0 down with only 10 minutes to go. But we'll also have crazier ones, things like scoring a goal with your keeper without completing a single pass, without losing possession. We can do all kinds of fun stuff that is just really different from our other modes.
Does that mean that we can recreate matches and scenarios that we've seen in real life over the weekend?
We're going to have a mix, right? So some moments will be inspired by real life, recreating that banger from the weekend, that goal from Son with a finesse shot from outside the box. But we'll also have more unique and creative ones that really just are very distinct and different how you play in other modes in FUT. So there's going to be a lot of variety and a lot of fun ways to play in moments.
Now, what exactly do you get when you complete a moment?
Yeah, so when you're completing moments, I think the most important thing is that you
Okej, więc tak myślę sobie, rzuty wolne, okej, mogą być całkiem sympatyczne, żeby sobie coś potrenować, czy też nawet strzelić, bo myślę, że to jest jeden z trybów, które byłyby potrzebne w fucie. To znaczy, potrenuj sobie Fucie swoimi zawodnikami, na przykład stałe fragmenty gry, rzuty rożne, rzuty wolne. Tego mi obecnie w FIFA brakuje, no bo nie interesują mnie gry treningowe, gdzie tam grasz normalnymi klubami, normalnymi zawodnikami, bo ten gameplay jest troszeczkę inny, jeśli sobie gram gierki treningowe Kylianem Mbappé z PSG, a jeśli potem wchodzę na murawę FIFA Ultimate Team i ten Mbappé w IFie, czy też Mbappé złoty, czy też jakaś inna nawet karta specjalna, ona też się troszeczkę inaczej zachowuje w warunkach futa.
get to set your own difficulty level.
Więc takie rzuty wolne mogą być całkiem ciekawe.
So based off your difficulty level, we're going to give you stars as a reward. So stars are a brand new reward type to Ultimate Team this year. So you're going to be able to redeem them in the Moments Reward Gallery. But you're going to always have new rewards for you to be looking out for and exchanging your stars for, but your stars will never go away. So it's up to you if you want to spend them as you earn them or if you want to save them up for something special.
So is it a system that comes in seasons for moments?
Yeah, so there's going to be a mix of content. We're going to have a lot that's going to be available right from launch, and then we're also going to have some seasonal content that's going to come and go. Some might be up
Okej, czyli dostaniemy po prostu częściowo wyzwania, które będą od początku gry i będą jakieś stałe, no i klasycznie w związku z sezonami w grze to się będzie też okazjonalnie zmieniać. Brzmi ciekawie na pewno pod kątem kontentu i tego, co będzie można robić, natomiast serio, granie na kompa w 2K22 mnie osobiście nie rajcuje, ale wiem, że sporo graczy jest takich, którzy wolą sobie chillowo pograć w Squad Battles, nawet pod ostatnim, oczywiście, nawet pod ostatnim filmem z serii Klawy RTG, gdzie gram na klawiaturze, też sporo osób pisało, że jak grałem na klawiaturze na PC, to wolą pograć sobie na komputer, bo w online mają po prostu zbyt ciężko.
for a few days, some might be up for a month.
Now, this is really interesting because some people might come home, play FIFA, but they don't have enough time to play a full match. So this is like, yeah, like you said, bite-sized.
Yeah, I think that's one of my favorite parts about it is that if I have a few minutes free, now I can jump into Ultimate Team and I can make progress. I can practice my free kicks, I can practice dribbling, or I can just try out a scenario and see how that goes.
No właśnie to, o czym teraz powiedział lektor, czyli okej, mam kilka minut, mogę sobie wejść i mogę ewentualnie potrenować jakiś zwód w warunkach futa, czy też jakieś specjalne strzały, bo powiem wam szczerze, że na przykład ja, gdy chciałem sobie potrenować zwody, gdy chciałem sobie potrenować elastiko, to po prostu wchodziłem w Squad Battles na najniższym poziomie trudności, tak żeby bot mi nie przeszkadzał i po prostu prawą gałką cyk, raz zwód, drugi zwód, trzeci zwód, czwarty zwód, piąty zwód i tak chodziłem i sobie robiłem te zwody, aż je po prostu opanowałem do perfekcji, więc być może to będzie troszeczkę prostsze z tym trybem.
So what I'm really excited about are the new changes I've been hearing to chemistry. Can you tell me more about that?
No dobra, jeśli chodzi o zgranie, tutaj jest potężna, potężna zmiana.
Yeah, I think this is one of the biggest changes we've ever made. In 23,
Ale, a propos tematu zgrania, Barcelona w zupełnie nowym, odświeżonym składzie, przede wszystkim z Robertem Lewandowskim, rozpoczyna nowy sezon Liga na start, Rayo Vallecano. I specjalnie z tej okazji partner mojego kanału, czyli eWinner, dla nowych użytkowników, ale też dla aktywnych użytkowników eWinnera przygotował super promocję. Słuchajcie, jeśli jesteście nowymi użytkownikami, rejestrujecie się z kodem BEJOTT. Link macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu. Stawiacie 2 zł na gol Roberta Lewandowskiego. Jeśli Robert Lewandowski strzeli gola, zgarniacie 200 zł freebetu. Natomiast eWinner nie zapomina już o tych, którzy wcześniej swoje konta założyli. Między innymi ja się do takich zaliczam, gdyż konto na eWinnerze oczywiście posiadam. Słuchajcie, za chwileczkę postawię kupon z minimum jednym zakładem z La Liga, kupon kumulowany, czyli minimum dwa zdarzenia za dokładną stawkę 99 zł. I jeśli Robert Lewandowski strzeli gola, to otrzymam dodatkowy freebet w wysokości 100 zł. Ok, więc ja swój kupon spełniający warunki promocji złożyłem. Słuchajcie, Barcelona wygra co najmniej dwoma bramkami, to jest zakład po kursie 1,56, a w meczu Widzew Łódź Legia Warszawa w dzisiejszym spotkaniu, na które się wybieram na trybuny Serca Łodzi, minimum 9 rzutów rożnych w meczu oraz co najmniej 4 żółte kartki. Uważam, że takie zdarzenie nie będzie miało miejsca, dlatego że sędzią jest Szymon Marciniak i raczej nie będzie starał się tutaj zaogniać sprawy poprzez wyciąganie niepotrzebnie żółtych kartoników. Także myślę, że tych 4 żółtych kartek nie będzie, maksymalnie 3. Zakład za 99 postawiony, kurs minimum 2,50 jest, więc jeśli Lewy strzeli bramkę, to zgarniam 100 zł freebetu.
We're totally overhauling chemistry, and you'll have more variety than ever in how you build your squad. So we focused on making it more authentic with how we're doing positioning, more intuitive with how your players are going to link on the pitch, and really just enabling a lot more experimentation and variety when it comes to building your squad.
Now, one thing I noticed about this screen is that there are no chem lines.
Yeah, that's right. So positional links are gone.
Okej, czyli
Players can now link across the
nie ma w ogóle połączeń między stricte zawodnikami, nie ma linków czerwonych, żółtych czy też zielonych. Tego już po prostu nie ma.
entire pitch. Your left back and your right back are linked, your goalkeeper and your striker. If we look at Andy Robertson and Trent Alexander-Arnold, for example, this is an iconic duo, a real threat in the Premier
Ej, ale to jest zajebiste, że teraz jakby łączysz sobie per zgranie, per liga zawodników i może się łączyć Trent Alexander-Arnold z Robertsonem, mimo że pozycyjnie oni nie są obok siebie i oczywiście w poprzednich latach FUT nie było szansy ich połączyć lewego obrońcy z prawym obrońcą, a tym razem jak są we dwóch w składzie, to łączą się do Premier League.
League. In 23, they can now build chemistry towards each other. And the same thing works when you're building hybrid squads. You'll be able to link up your striker, let's say Mbappe, with your defenders from PSG or France or Ligue 1.
Nice, to się może totalnie podobać.
So there's a lot more options now when it comes to building interesting squads with more variety instead of having to rely on neighboring links and green links.
So I'm noticing that every player has 3 diamonds on them. Does that represent the chemistry?
Yeah, so players can now have between 0 and 3 chemistry, 0 being the minimum and 3 being the maximum.
So one thing I also see on
Okej, mamy diamenciki, 3 diamenciki, minimalnie można mieć 0, czyli nie ma żadnego diamencika, maksymalnie można mieć 3 diamenciki z grania.
the screen is the left panel. Does that help you figure out how much chem you're getting for each player?
Yeah, so this will be your reference point for how you build chemistry.
Each nation, each club, each league in your squad will be represented in this left panel, and you'll build chemistry towards the thresholds for each of these. As you add players, you'll start working towards these thresholds and unlock chemistry for that nation, league, or club.
So are there any changes to positioning?
The first big change is that most players will have a secondary position, and the secondary position is based off of where they play in the real world.
So let's take João Cancelo, for example.
Totalna zmiana, jeśli chodzi o pozycję.
Sometimes he plays at left back for Man City, and then other weekends he plays at right back.
Totalna zmiana, jeśli chodzi o pozycję.
So he'll have a secondary position.
So I think that's the perfect example. For the first time, you can now position change from the left side to the right side of the
Okej, czyli jeśli João Cancelo w prawdziwej piłce grywa na prawej obronie, na lewej obronie, ogólnie powinien mieć jeszcze alternatywną pozycję, wydaje mi się, w środku pola, no ale dobra, w każdym razie <laughs> prawego obrońcę będzie można modelować na lewego obrońcę, korzystając oczywiście z karty zmiany pozycji. Będą mieć alternatywne pozycje, tak jak widzieliście też wcześniej Mbappe jest strikerem, ale może być też left wingerem, czyli lewoskrzydłowym, jeśli skorzystamy ze zmiany pozycji. Ogólnie to może totalnie rozwalić nasze aktualne spojrzenie na FIFA Ultimate Team, na rynek też FIFA Ultimate Team i na budowanie składów. Będzie totalne przewartościowanie, jeśli chodzi o pewne karty. Takie mam przeczucie.
pitch or vice versa. That means Cancelo could switch from being a right back to being a left back in your squad. And it's also a really cool way that we can differentiate unique players. So Cancelo, based on what he does in real life for City, you can now reflect that in game as well.
So can players have more than one alternate position?
Yeah, so players can have up to 3 secondary positions, and most
Okej, czyli mogą mieć do trzech tych alternatywnych pozycji, ale też niekoniecznie muszą mieć, tak jak widzicie, Mahrez jest typowym prawoskrzydłowym albo prawym pomocnikiem.
will have at least one. If a player is out of position, they will always have 0 chemistry. And at 0 chemistry, there are no more negative attributes. They're still going to play at least as good as their base stats. So already you've got a lot more options for trying out players without having to rework your entire squad.
So now let's talk about icons and heroes.
Okej, czyli jeśli nie ma żadnego zgrania, no to jeśli mamy oczywiście tą 0 gwiazdek, to nie ma żadnych ujemnych statystyk do atrybutów, tylko po prostu nie będzie miał żadnych dodatków. Zagra na takim poziomie, na jakim ma swoje statystyki, 65 przyspieszenia, to po prostu będzie przyspieszał jak 65 i tyle. Bez żadnych dodatkowych plusów związanych ze stylami gry.
How do they help with the chemistry of the team?
So icons and heroes always give a unique benefit to your team, and that's not changing with 23. Icons and heroes, as long as they're in the right position, will always be at full chemistry. On top of that, icons will count as 2 players towards their nation, and heroes will count as 2 players towards their league.
Okej, czyli jeśli ikona jest na swojej pozycji, to zawsze ma 3 diamenciki i dodatkowo jeśli jest ikona, no to dodaje dwa jakby punkty zgrania do danej nacji, a jeśli jest karta hero, to dwa punkty zgrania do danej ligi.
Hero out of position, they're going to be at 0 Chemistry. Now remember, at zero chem, players won't have negative attributes, so they're always going to play at least as good as their base stats. So you can try out icons and heroes at a position if you just want to see what they play like in that.
Znowu to podkreślają, że karty nie będą mieć gorszej, słuchajcie, gorszych statystyk, jeśli nie będą mieć tych trzech diamencików zgrania.
So everybody's been talking about
To ciekawe. To znaczy, że paradoksalnie możemy spodziewać się jakichś eksperymentów składowych i zawodników niekoniecznie na swoich pozycjach, byleby tylko zmieścić jak najwięcej dobrych zawodników w swoim składzie.
crossplay, and I want to know, how is that going to affect FIFA Ultimate Team?
So what that means for us is that we're adding crossplay to all of our 1 versus 1 modes.
No to mamy crossplay, słuchajcie. Mamy crossplay.
So if you're playing on the same generation of consoles as someone, you're going to be able to match up with them. So that means our PlayStation and our Xbox users are finally going to get to battle head to head. What that also means is that we're introducing crossplay to our friendlies modes as well. So if you have friends and you want a bit of a friendly competition from platform to platform,
Crossplay to jest generalnie cudowna sprawa. Wreszcie skończy się robienie turnieju na przykład BEJOTT Cup, gdzie będę musiał podzielić go na jedną platformę, drugą, trzecią platformę. Okej, robimy po prostu na Next Genie. Na Next Genie razem ze sobą mogą grać użytkownicy PS5, Xboxa Series S, Xboxa Series X, Stadia na PC-cie, więc już mamy bardzo duże grono graczy. Old Gen też może grać ze sobą, PS4 z Xboxem One, więc generalnie zajebiście.
you're going to be able to do that now.
And what does that mean for the transfer market?
We have one global transfer market for most players. So if you're a FUT trader, you should pay attention to this because it means there's going to be more content for you to play with and more people who are going to be competing on the transfer market as well.
So in terms of draft, FUT Champions, and Rivals, will that be crossplay as well?
Yeah, absolutely. So all of our
Co więcej graczy będzie w takim razie FUT Champions, jeśli jest crossplayowany. Czy to oznacza obniżkę poziomu? Wydaje mi się, że generalnie tak. Jeśli gracie na Next Genach, na przykład jeśli gracie teraz na PS5, FUT Champions i tak dalej, to na moje powinno wam być łatwiej na start sezonu.
1 versus 1 head-to-head modes are going to be crossplay.
Top of that, we're also adding global leaderboards. So for the first time in Rivals, you're going to look at the Elite Division and see players from other platforms to
Okej, czyli jeśli mamy ranking top 200, no to będzie widać, z jakiej konsoli jest dany zawodnik, czy też czy gra na przykład na PC-cie. Chociaż wiadomo, że i tak będzie łączył się z innymi zawodnikami, więc to nie jest tak, że wpada do rankingu top 200, bo gra tylko z Xboxowcami, prawda?
compete for the number one spot. But you can also toggle it to only look at your platform leaderboard as well.
So I'll be honest, one thing I love doing is spending time customizing my stadium. Is there anything new when it comes to that?
Yeah, we're making upgrades across the board, Shu.
Okej, customization, czyli dodatkowe brandy, jeśli chodzi o stadion.
So your stadium's going to have a new roof for tier
Serio, to ja to pomijam, bo akurat ten aspekt FIFA niezbyt mnie ciekawi. Znowu pewnie będzie można go rozbudowywać wygląd swojego stadionu na 100 tysięcy różnych sposobów i korzystając ze 100 tysięcy różnych tifo.
In FUT this year, but I can't really say anything else, so stay tuned.
I co jeszcze dostajemy? Ostatnia zakładka. O, World Cup, posłuchajmy.
Well, I mean, hey, you can't get everything you want, but we did get a lot of great new details on FIFA Ultimate Team in FIFA 23. We heard about the brand new mode, FUT Moments, a brand new chemistry system that's going to redefine the way we play Ultimate Team, crossplay functionality, and of course, visual customization that is going to make your stadium look incredible.
To jest takie podsumowanie chyba, okej?
Aslan, Richard, it's been a pleasure, and I'm looking forward to FIFA 23.
Okej, czyli już nic więcej nie ma. Słuchajcie, szybkie podsumowanie. FUT Moments fajny, ciekawy, nowy tryb. Szkoda, że single player, ale myślę, że na początku będę go traktował w kategoriach treningu, poćwiczenia sobie jakichś rzutów wolnych, czy też jakichś strzałów na zielonych, albo tych nowych, spektakularnych strzałów. Zgranie i nowe pozycje to jest w ogóle totalne oro, jeśli chodzi, totalna po prostu duża zmiana, jeśli chodzi o futa. Ogromna zmiana, więc sporo czasu myślę, że gracze FIFA będą spędzać na tym, żeby przekminić, co warto, jak budować składy. Myślę, że na streamach moich dość często będę pytany, co warto zmienić, jak tutaj zbudować nowy skład, także się z tego tytułu bardzo cieszę i postaram się jak najszybciej, jak najdokładniej wgryźć w ten system, jak tylko będziemy już coraz bliżej FIFA, żeby być dla was prawdziwym ekspertem. Jeśli chodzi o crossplay, bardzo duża szansa, wydaje mi się, dla FIFA to, że wreszcie będzie można grać ze znajomymi z innych konsol. Myślę, że wpłynie to pozytywnie na popularność grania w FIFA i też popularność turniejów FIFowych. Customization, no to powiedzmy, że akurat średnio mnie interesuje, ale znowu nowe tifo, dodatkowe brandy stadionowe, każdy coś znajdzie dla siebie. Trailer ciekawy, ja czekam na więcej. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o nadchodzącej FIFA 23, a oczywiście jeśli chcecie kupić preorder pudełkowy i zgarnąć 4 świeżutkie dodatki do FIFA 23, to nie wahajcie się zajrzeć na alsen.pl/FIFA i zamówić swoją kopię. Pozdrawiam was serdecznie i piąteczka dla was. Do zobaczenia.